Witajcie! Nowy rok za pasem, a to oznacza nowe wyzwania w kadrach i płacach. Ale bez obaw, najnowsza wersja enova365, oznaczona numerem 2512.1.1, przychodzi z całym pakietem ułatwień. Zobaczmy razem, co przygotowano tym razem, żeby uprościć nam codzienne zadania i zadbać o zgodność z przepisami. Zaczynajmy!
Szybki rzut oka na to, co nas czeka. Najpierw pity, czyli zawsze gorący temat. Potem wejdziemy w coś naprawdę dużego – automatyzacja ulgi innowacyjnej. Dalej mamy ZUS i PUE, trochę o porządkach w dokumentach, a na deser coś, co naprawdę oszczędza klikania, czyli operacje seryjne. Jedziemy z tym.
Dobra, zaczynamy od pitów. Temat kluczowy, zwłaszcza pod koniec roku. Tutaj w nowej wersji mamy dwa istotne usprawnienia. Jedno to taki mały, ale bardzo ważny detal, a drugie to zupełnie nowe narzędzie do weryfikacji, które może oszczędzić sporo nerwów. Sprawdźmy to.
Z pozoru drobna rzecz, ale w praktyce mega ważna. Chodzi o adres pracownika na deklaracjach. Do tej pory system brał ten z 31 grudnia. A co jeśli ktoś się przeprowadził w Sylwestra? No właśnie. Teraz system bierze adres, który jest aktualny w dniu, kiedy faktycznie generujemy pit-11, pit-R czy IFT1. Prostsze, dokładniejsze i po prostu mniej potencjalnych korekt. Super sprawa.
A teraz coś, na co chyba wiele osób czekało. Nowy wydruk, który nazywa się Weryfikacja pit-11. I wiecie co? To jest dokładnie to, na co brzmi. Narzędzie, które w mgnieniu oka porówna dane z wygenerowanego PIT-a z tym, co mamy w karcie wynagrodzeń. Koniec z nerwowym szukaniem różnic na ostatnią chwilę. I zobaczcie, jak to genialnie działa w praktyce. Mamy tu listę kluczowych pozycji: przychody, koszty, zaliczki. I co najważniejsze, jeśli coś się nie zgadza, bam, mamy czerwoną czcionkę i wyraźny status różnica. Od razu widać, gdzie jest problem. To jest po prostu gigantyczne ułatwienie przy rocznych rozliczeniach. Żegnaj ręczne przeklikiwanie kartotek.
Okej, pity mamy omówione. Czas na kolejny duży temat. Automatyzacja. A konkretnie ulga na innowacyjnych pracowników. Wiadomo, świetna sprawa, ale rozliczanie tego ręcznie, no, bywało kłopotliwe. Zobaczmy, jak enova365 to teraz upraszcza.
I tu jest sedno sprawy. System od teraz sam pilnuje, żeby pomniejszyć zaliczki na podatek o kwotę tej ulgi. Działa to zarówno w deklaracjach pit-4R, jak i pit-8AR. Mówiąc wprost, koniec z ręcznymi kalkulacjami i pamiętaniem o limitach. To wszystko staje się teraz częścią standardowego procesu naliczania deklaracji.
No dobrze, to jak to włączyć? Spokojnie, to tylko kilka kliknięć. Po pierwsze, w konfiguracji samej deklaracji, czy to pit-4R, czy pit-8AR, zaznaczamy checkbox Licz ulgę innowacyjną. Krok drugi. W ustawieniach podatkowych wpisujemy kwotę nieodliczonej ulgi B plus R i stawkę podatku. No i ostatnia rzecz. W karcie pracownika jest nowa zakładka, gdzie co miesiąc wpisujemy, jaki procent czasu poświęcił on na projekty innowacyjne.
I to tyle. Raz ustawione, a system potem robi całą magię za nas.
A jaka jest ta magiczna granica, która odpala cały automat? To dokładnie 50%. Jeśli pracownik w danym miesiącu spędził na działalności badawczo-rozwojowej co najmniej połowę swojego czasu pracy, to jego zaliczka automatycznie kwalifikuje się do ulgi. Prosta zasada, która rządzi całą tą nową funkcjonalnością. Dobra, podatki na chwilę odkładamy. Przechodzimy do równie ważnego obszaru, czyli ZUS. Tutaj system też został zaktualizowany, żeby być na bieżąco z przepisami i zmianami na platformie PUE.
Zacznijmy od czegoś, co dotyczy firm zatrudniających marynarzy. Co prawda nowe przepisy wchodzą w życie dopiero od 2026 roku, ale enova365 jest już przygotowana. Mamy więc nowe kody ubezpieczenia 2400 i 2401, a także nowy kod wyrejestrowania 750. Wszystko po to, żeby w przyszłości przejście na nowe zasady było gładkie i bezproblemowe.
A teraz coś, co może dotyczyć znacznie szerszej grupy. System przygotowano na zmiany, które mają się pojawić na portalu pue ZUS. Chodzi o obsługę dokumentów o nazwie ZLA na K. To są, w skrócie, te dokumenty, które lekarz orzecznik może wystawić, żeby skrócić komuś okres zwolnienia lekarskiego. A jak to będzie wyglądać w programie? Bardzo prosto. Przy imporcie danych z PUE pojawi się po prostu nowa kolumna. Okres skrócony ZLA lub K. I to właśnie tam, jeśli zwolnienie zostanie skorygowane, zobaczymy ten nowy, krótszy okres nieobecności. Wszystko będzie jasne i czytelne.
Przechodzimy teraz do takich usprawnień, które może nie wywracają wszystkiego do góry nogami, ale zdecydowanie ułatwiają codzienną pracę. Takie małe rzeczy, które naprawdę robią różnicę.
Super wiadomość dla wszystkich, którzy korzystają z elektronicznej dokumentacji pracowniczej. Pojawiła się nowa, gotowa definicja dokumentu szkolenie BHP. Dzięki temu ewidencja tych wszystkich obowiązkowych szkoleń staje się o wiele prostsza i, no, po prostu bardziej uporządkowana. Wszystko w jednym miejscu. Kolejna mała rzecz, a cieszy. Wcześniej przy świadectwach pracy nie dało się podejrzeć załączników bezpośrednio z listy dokumentów. Trzeba było wchodzić głębiej. Teraz to naprawiono. Działa to tak samo jak w przypadku innych dokumentów w EDP. Mała zmiana, a przyspiesza pracę. No i na koniec zostawiłem prawdziwą perełkę. Coś, co dla działów kadr, które obsługują dziesiątki, a nawet setki osób, będzie prawdziwym game changerem. Mówię oczywiście o nowych operacjach seryjnych.
Popatrzcie tylko na to porównanie. Jak było kiedyś? Żeby komuś wyłączyć naliczanie kwoty wolnej, trzeba było wejść w kartotekę pracownika.
Klik, zmienić, zapisać, potem następnego. I tak w kółko. A teraz? Teraz możemy zaznaczyć całą listę pracowników, zleceniobiorców, odpalić jedną operację seryjną i gotowe. To jest po prostu gigantyczna, ale to gigantyczna oszczędność czasu, zwłaszcza na przełomie roku.
Podsumujmy więc te najważniejsze nowości. Po pierwsze, mamy ten świetny raport do weryfikacji PIT-11. Po drugie, potężna automatyzacja ulgi innowacyjnej. Dalej, system już jest gotowy na przyszłe zmiany w ZUS i PUE. No i na koniec ta wisienka na torcie, seryjne wyłączanie kwoty wolnej. To naprawdę solidny zestaw narzędzi, który ułatwi pracę.